Witam Was serdecznie. Mam dla Was wyjątkową niespodziankę. dwadzieścia pięć lat mojej pracy i wiedzy możecie kupić już teraz. Napisałem pięknego e-booka dla Was z panią doktor. Prawdopodobnie to będzie pierwszy e-book taki w Polsce. Kup go teraz.
Hej! Dzisiaj temat, który również obserwuję od wielu, wielu lat, czyli ucieczka w duchowość. Dlaczego poruszyłem ten temat? Ponieważ yy, obserwuję to, myślę, że miałem do czynienia z kilku, kilka tysięcy osób poznałem w cudzysłowie uduchowionych i którzy tak naprawdę uciekali w tą duchowość. To była ich jedyna ucieczka z, ze świata rzeczywistego w świat duchowości. Ja osobiście muszę przyznać, że chodziłem rok czasu na jogę. Jak najbardziej miłe wspomnienia, wszystko elegancko. Kolejny, yy, kolejny taki, można powiedzieć, fajny bodziec dla umysłu, taki, yy, yy, taka rekreacja, coś takiego jak basen, tenis, yy, jazda na rowerze. Bardzo fajnie wpływa na, na głowę, jak najbardziej. Z jednym tylko yy, zastrzeżeniem ode mnie i z moją taką obserwacją. Ona jest bardzo fajna, joga czy jakakolwiek medytacja, jeżeli wszystko mamy tutaj fajnie poukładane. Bo jeżeli mamy tutaj wszystko fajnie poukładane, to pójście na jogę czy na, yy, czy na medytację to jest coś takiego jak wyjście na basen, na siłownię, na tenis. To ma być w naszym życiu jako dodatek. Wtedy uważam, z moich takich skromnych obserwacji, zaczyna być problemem, gdy faceci uciekają w świat jogi, w świat medytacji. Powtarzam, uciekają. Dlaczego y, nagrałem ten y, film? Ponieważ zobaczyłem, że wielu, wielu mężczyzn, nie mając kobiety, nie mając partnerki, nie mając koleżanek, nie mając nikogo, ucieka w świat medytacji, powracając do domu, do pustego domu, przytulając się do poduszki albo do swojej wydmuchanej lalki. Wtedy to nie jest okej, ponieważ ci, ci faceci są bardzo samotni, są e, przestraszeni. E, z moich również obserwacji większość z tych facetów albo jest odrzucona przez kobiety, nie ma, chcieliby mieć fajne kobiety, na, na które nie mogą sobie pozwolić, niestety, bo świat medytacji nimi zawładnął.
Dlatego taka prosta rada ode mnie i mo- może być tysiąc, tysiąc różnych ludzi yy, po drugiej stronie ekranu, yy, lekarzy, ktokolwiek by to nie był, ja zawsze będę powtarzał trzy najlepsze rzeczy, które wpływają na nas, yy, które wpływają na naszą równowagę, na naszą harmonię, na to, żebyśmy cudownie w życiu, yy, żeby cudownie w życiu nam się żyło. Seks, sport i humor. Jeżeli te trzy rzeczy yy, każdy z nas będzie przestrzegał, będzie miał ich w nadmiarze, nasza głowa jak najbardziej będzie w harmonii ze światem. I dlaczego również nagrałem ten materiał? Bo miałem to wielokrotnie, wielokrotnie nagrać wcześniej, ale no w końcu przyszedł, przyszedł ten czas. Po raz kolejny spotkałem faceta, który... Facetów, bardzo dużo tych facetów spotkałem w swoim życiu, ale ten jeden zaważył na tym. Facet, który jest inteligentny, mądry, wykształcony, ale który mówi ciągle o energii, o oddychaniu, o medytacji, o tym, ale on jest samotny od dwudziestu lat. On nie jest wielkim buddą, żeby być samotnym. Nie ma kobiety, nie ma kochanki, nie ma nikogo, tak naprawdę ten facet. A moje obserwacje, które oczywiście dotyczą większość, większości tych facetów, tych to to, że słabe, powtarzam, tak słabe kobiety, że ja osobiście bym nawet na nie nie spojrzał, robiły mu kiedyś tak wodę z mózgu, tak go skrzywdziły, że niestety chłopak poszedł w świat medytacji. Dlatego, panowie, ode mnie taka skromna rada. Edukujcie się, jeśli chodzi o uwodzenie. Edukujcie się, jeśli chodzi o pewność siebie. Joga, medytacja, okej, wszystko super, ale traktujcie jako dodatek. Nie chciałbym nigdy zobaczyć, kolego, który oglądasz mój film, że przyjdę kiedyś na jogę, bo jak najbardziej gdzieś tam kiedyś sobie powrócę, na chwilkę, żeby wpaść, żeby sobie przemyśleć pewne rzeczy, żeby yy, po prostu medytować sobie i zobaczę ciebie takiego wysuszonego z policzkami, który wraca do domu, żeby przytulić się do lalki, dmuchanej lalki. Wtedy, wtedy dopiero naprawdę będzie mi bardzo przykro, że ten film, który nagrywam dla ciebie, nie oglądałeś ze zrozumieniem. Pozdrawiam cię z pięknego Szczecina i weź ten film sobie do serca. Hej!